Za luz i za atmosferę. Za ludzi.
Za luz startupu i wyniki korpo.
Naprawdę jest mega szansa na rozwój. Nie jest to ściema, bo pracuję tu od kilku lat i uważam, że od momentu, gdy zaczęłam pracować, do momentu, gdzie jestem teraz, to jest duża zasługa Dietly.
Super ekipa, która ma w sobie jakąś niesamowitą moc, więc na to pytanie odpowiem jednoznacznie. Ludzie.
Za atmosferę, za fajnych ludzi, za pieski, kawę bardzo dobrą i pieski.
Ja raczej za to, że Dietly chyba jest głównym motorem mojego rozwoju, bo przez pięć lat jak tutaj pracuję, to nauczyłem się tyle, co nie sądzę, żeby była możliwość nauczenia się gdziekolwiek indziej niż we własnym biznesie. Wróć, pominając spoko ludzi. <laughs>